Bęc, lecę następne pytanie. Mam informację do was, widzowie. Ktoś mi wpłacił dziesięć złotych, nie podpisając mi dla kogo te pozdrowienia, i ktoś mi wpłacił złotówkę i na przelewie tylko pisze pozdro. Niech te dwie osoby się do mnie odezwą na pri do mnie, bo nie wiem, kogo mam pozdrowić. Jedna osoba wpłaciła mi dziesięć złotych, a druga mi wpłaciła złotówkę i tam nie ma napisane dla kogo, tylko freestyle za złotówkę i, i tam dziesięć złotych, coś tam tego, nie po-, pozdro. I to wszystko. To jest dla was informacja. Pozdrowienia lecą dla Piotra Kotowicza. Pozdrawiam cię, z tej strony takie, jak tam mija u ciebie weekend, to trzeba balować, tylko pić i inne rzeczy. A ja sobie siedzę, jestem po pracy, załatwiam wam te pozdrowienia tego typu bęben. Nie oszukuję was, tego typu, taka jest prawda. Ogólnie pozdrawiam jeszcze raz Piotra Kotowicza, pozdrawiam cię, trzyma się jak coś. Śmiało, wal do mnie, hasta la vista baby, bang.